Nowenna do Dzieciątka Jezus, wprowadzenie. Dziecię nam się narodziło, syn został nam dany. Z księgi proroka Izajasza. Święty Jan Paweł drugi zwrócił uwagę na znaczenie dla nas tego wydarzenia. Również dla ludzi naszego czasu rodzi się to dziecię, niosące światu zbawienie, a wszystkim ludziom radość i pokój. Ta radość i pokój przeznaczone są także dla naszych rodzin, które przez to właśnie, że dziecię Jezus narodziło się w rodzinie, zostały w szczególny sposób pobłogosławione i uświęcone. Józef i Maryja przyjęli dziecko i wychowali je, przygotowując tym samym do misji, którą podjął dorosły już Jezus. Mimo że byli wybrani przez Boga, zmagali się z wieloma trudnościami. Dość wspomnieć okoliczności, w których narodził się Jezus, ucieczkę z rodzicami do Egiptu czy powrót do Nazaretu. Kontemplując świętą rodzinę z Nazaretu, jej radości i smutki, prosimy Dziecię Jezus o uświęcenie naszych rodzin. Niech Jego obecność przenika nasze wzajemne relacje, radości i troski. Niech dzięki Jego błogosławieństwu nasze rodziny staną się wspólnotami życia i miłości, w których dzieci mogą bezpiecznie przychodzić na świat, wychowywać się i przygotowywać się do podjęcia życiowych zadań. W sytuacjach, w których nieraz jest nam trudno dźwigać ciężar małżeńskiego, rodzinnego życia, nie zapominajmy, że jako wierzący mamy zawsze pomoc z nieba. Prośmy w tej nowennie Dziecię Jezus, by wspierało swoją łaską nasz, naszych współmałżonków, nasze dzieci i wszystkich naszych krewnych. Nowenna do Dzieciątka Jezus, dzień pierwszy. By małżonkowie współpracowali na co dzień z łaską sakramentu małżeństwa. Niech nasza droga będzie wspólna, niech nasza modlitwa będzie pokorna, niech nasza miłość będzie potężna. Niech nasza nadzieja będzie większa od wszystkiego, co się tej nadziei może sprzeciwiać. Święty Jan Paweł drugi. W sakramencie małżeństwa małżonkowie otrzymują łaskę miłości płynącej wprost od Chrystusa. Dzięki tej miłości mogą sprostać wszystkim wymogom wspólnego życia i wypełnić swoje powołanie. Prośmy o to, by łaska sakramentu nie była przez nich zaniedbywana i zapomniana, lecz stanowiła źródło rzeczywistej siły do życia w małżeństwie i w rodzinie. Dziecię Jezus, rodząc się w ludzkiej rodzinie, uświęciłeś ją swoją obecnością. Proszę Cię dziś, by małżonkowie umieli się opierać na łasce Twojej obecności, którą daje im sakrament małżeństwa. Spraw, by na co dzień pamiętali, że Ty jesteś z nimi w każdym momencie ich życia, że ich wspierasz i prowadzisz, uczysz przezwyciężać trudności, sprawiasz, że mogą się z każdym dniem bardziej kochać. Strzeż wszystkich małżonków od lekceważenia sakramentu, traktowania go tylko jako formalność i to jeszcze zbędną. Naucz ich codziennie opierać się na Twoim zwycięstwie.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.